No, limeryki o narodach w takim razie. <clears throat> Był Anglik, co przyjaźń nawiązał z Hindusem z najczystszej sympatii, a nie pod przymusem. Do dzisiaj by trwała ta przyjaźń wspaniała, lecz Hindus nieświeży dał mu ser. Pretensje mieć trudno do tego Anglika, gdy druh w narodowej go dumie dotyka, więc wzgardził pariasem i przyjaźń swą z czasem położył u stóp Irlandczyka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Raz Francuz sąsiada miał, co był z Somalii, w Tuluzie mieszkali i pastis pijali, lecz wnet się przekonał potomek Dantona, że druh jego łeb ma ze stali. Nie mieli fratensji koledzy Francuza, że przepić nie umiał czarnego łobuza, lecz rzekli mon ami, jak pić chcesz to z nami, bo nie dla przybłędów Tuluza. Narody, narody, do diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Raz Chińczyk w Japonce się tak zauroczył, że wizję małżeństwa był przed nią roztoczył, lecz kwiat kraju wiśni rzekł, ani się miśni, spójrz w lustro, wszak skośne masz oczy. Cóż z sercem złamanym uczynić na świecie, więc poszedł do wojska i śnił o odwecie, lecz losu ironio, brak wojny z Japonią, do mnichów dziś strzela w Tybecie. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Sympatię Singales raz czuł do Tamila, choć wrogość dzieliła ich ludy na Sri Lance, dawnym Cejlonie, gdzie nawet są słonie, w polityce mądre nad wyraz. Lecz słoń Singaleza Tamilów sympatyk zwykł noc mu po nocy wykradać granaty i pojął Singales, że musi choć z żalem sympatię swe spisać na straty. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Był też Palestyńczyk, co z Żydem się bratał, w przyjaźni tej widząc nadzieję dla świata, strzelając do niego powtarzał, kolego, ta krew nas połączy na lata. Lecz w takiej przyjaźni nie widział Żyd cnoty, bo nie miał ochoty na nowe Golgoty, więc rzekł przyjacielu, my tu w Izraelu nie mamy dla ciebie roboty. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody.
Libijczyk, choć żony miał trzy muzułmanki, czadyjkę wprowadził do swojej lepianki i rzekł dla przykładu: dam ja z tobą czadu, i brał ją wieczory i ranki. Choć miłość przeszkody pokonać potrafi, nie zebrał za czyn swój Libijczyk ów braw i dla dobra socjalizmu ją mu zabrali ci, których wychował Kaddafi. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Bez tchu w herbaciarni wypiwszy pięć herbat, Albańczyk zapałał przyjaźnią do Serba, lecz Serb po śliwowicy Albańczykowi na zębach wypisał swój herbarz. Szczerbaty Albańczyk to pół Albańczyka, nie jeden polityk się na tym potyka, choć jęczy duch Tity, że zbędny polityk, gdzie trzeba dentysty praktyka. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Na Cyprze był Turek, co drucha miał Greka, obydwu zabrała rodzima bezpieka. Przy więźniów w wymianie spotkali się w bramie, bez słowa minęli człek człeka. Wnet Greczyn u Turków, u Greków zaś Turek o jednej godzinie stanęli pod murek, w czas potem niedługi nad jednym i drugim piaszczysty się wznosił pagórek. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Rosjanin był, który, nie jego to wina, za brata uważał pewnego Gruzina. Czas drużby był krótki, bo ów nie pił wódki, Rosjanin nie pijał zaś wina. Napisał na niego, gdzie trzeba więc donos i łzę nad przyjaźnią utoczył wzmocnioną. W obozie zaś Gruzin odsiedział lat tuzin, lecz przecież go w końcu zwolniono. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Ci wszyscy, o których tak długo tu mędzę, co dzień się widują na forum O N Z i skarżą się wzajem na ludy i kraje, nie skarżąc się jednak na nędzę. Bo mają do siebie już te kuluary, gdzie naród z narodem się chwyta za bary, że nie o to chodzi, kto komu gdzie szkodzi, lecz o to po ile dolary. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody. Pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody.
Był Polak, patriota, co przy wódki skrzynce zawierał przyjaźni pakt z Ukraińcem. Od słowa do słowa dotarli do Lwowa, ścierając się jak dwa odyńce. Gdy bić się skończyli, trafili za kraty, podarłszy w pamięci doniosłe traktaty, bo gdy przyjdzie czas, wy nas, a my was po brzuchach i budem rezaty. Narody, narody, po diabła narody, stojące na drodze do szczęścia i zgody. Historia nam daje dobitne dowody, pragniecie pokoju, usuńcie przeszkody. Narody, narody, narody. Ach, gdybyż narodów na świecie nie było, jak nam by się wtedy szczęśliwie tu żyło. Dla dobra człowieka, dla szczęścia ludzkości, złączonej w potężnym uścisku miłości, aż z trzaskiem pękałyby kości. Do tego jest anegdota. Po koncercie w Sydney podszedł do mnie człowiek teraz, yy, niecały rok temu. Młody człowiek i poprosił, żebym mu wpisał dedykację do książeczki z refrenem narodów. Ja spytałem, dlaczego akurat to. Dumny, że mu się spodobało. On mówi, bo to jest właśnie moja ideologia, ja to samo uważam. Wyrżnąć tych Żydów, mówi, wtedy będzie spokój na świecie.